W ciągu czterech ostatnich lat ojczyzna tequili i mariachi stała się prawdziwym gigantem gospodarczym, którego nawet boi się Donald Trump i nakłada na niego wielkie cła. Meksyk, bo o nim mowa, zanotował w ciągu czterech ostatnich lat rekordowy wzrost gospodarczy na poziomie sześćdziesięciu dwóch procent, co jest drugim najlepszym wynikiem na świecie. A to w skrócie oznacza, że na terenie Meksyku z dwa tysiące dwudziestego roku powstała nowa gospodarka wielkości Polski. A to oznacza, że Meksyk staje się potęgą gospodarczą i w swojej potędze może zagrozić nawet U S A. Ja jestem Marcin, a w dzisiejszym odcinku Stać Mnie porozmawiamy o gospodarce Meksyku. Może to, co powiem, zabrzmi kontrowersyjnie, ale takie najbogatsze stany amerykańskie jak Teksas czy Kalifornia to z perspektywy meksykańskiej terytoria okupowane. Na terytorium Kalifornii i Teksasu oraz Arizony, Nowego Meksyku, Nevady oraz Utah mieszka co trzeci Amerykanin. I z perspektywy meksykańskiej są to ziemie, które niegdyś należały do Meksyku, ponieważ niecałe dwieście lat temu były to północne prowincje Meksyku, które Meksyk stracił na rzecz Stanów Zjednoczonych w wyniku wojen oraz handlu terytoriami. A ziemie, które weszły w skład Stanów Zjednoczonych, a niegdyś były ziemiami meksykańskimi, to bagatela dwa miliony trzysta tysięcy kilometrów kwadratowych, za które Stany Zjednoczone w dziewiętnastym wieku zapłaciły piętnaście milionów dolarów Meksykowi oraz przejęły część długów, które Meksykanie mieli u obywateli amerykańskich. Dodatkowo w tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku, ze względu na kryzys gospodarczy, który panował w Meksyku, Meksyk sprzedał Stanom Zjednoczonym dobrowolnie kolejne terytoria, między innymi część Nowego Meksyku oraz Arizony, za dziesięć milionów dolarów, co z dzisiejszej perspektywy wydaje się sumą śmieszną, a wówczas stanowiło potężny zastrzyk gotówki dla gospodarki Meksyku. W ten sposób Stany Zjednoczone pozbyły się swojego drugiego najważniejszego przeciwnika na kontynencie północnoamerykańskim, a mianowicie Hiszpanów oraz państw, które były spadkobiercami Imperium Hiszpańskiego, w tym wypadku Meksyku. Co więcej, Stany Zjednoczone wpływały bardzo mocno na sytuację polityczną panującą w Meksyku i dzięki temu mogły nieco kontrolować ich sytuację wewnętrzną, dzięki czemu Meksyk nigdy nie stał się prawdziwym konkurentem Stanów Zjednoczonych. Aż do dnia dzisiejszego. Ponieważ po latach niepowodzeń i kryzysów Meksyk wychodzi na swoje i to z wielkim przytupem. W chwili obecnej Meksyk jest piętnastą największą gospodarką na świecie. A jeżeli w przyszłym roku wszystko będzie ok z gospodarką tego kraju, to może się okazać, że przegoni on Hiszpanię pod względem P K B i będzie na czternastym miejscu. A jak wiemy z historii, w Stanach Zjednoczonych, gdy one przegoniły swojego dawnego kolonizatora, czyli Wielką Brytanię, nastąpił prawdziwy cud gospodarczy. Wówczas to w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty do tysiąc dziewięćset siedemnaście, kiedy Stany Zjednoczone przegoniły Wielką Brytanię pod kątem P K B, stały się prawdziwym globalnym hegemonem. I taka sytuacja w historii danego kraju zawsze jest momentem przełomowym. Niestety, jak to zwykle bywa, taką sytuację obserwują również przyjaciele oraz wrogowie takiej gospodarki, więc Meksyk musi bardzo ostrożnie prowadzić swoją politykę, ponieważ prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump jest wielkim fanem okresu w historii Stanów Zjednoczonych pomiędzy tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym a tysiąc dziewięćset siedemnastym rokiem, kiedy Stany Zjednoczone były w tym samym momencie, co Meksyk teraz. A to oznacza, że Stany Zjednoczone i prezydent Trump będą zazdrościć Meksykowi jego sytuacji gospodarczej, która jest w tym momencie, oraz czegoś, czego Stany Zjednoczone nie znoszą, czyli dodatniego salda handlowego. Mianowicie Meksyk eksportuje do Stanów Zjednoczonych zdecydowanie więcej towarów i usług niż Stany Zjednoczone eksportują w drugą stronę, do Meksyku. I to jest olbrzymia różnica, ponieważ wynosi ona aż sto pięćdziesiąt siedem miliardów dolarów na korzyść Meksyku. Co więcej, Meksyk właściwie żyje ze Stanów Zjednoczonych, ponieważ siedemdziesiąt pięć procent eksportu z tego kraju trafia właśnie do Stanów Zjednoczonych Ameryki. Oczywiście takie statystyki handlowe nie rodzą się z dnia na dzień i są one efektem poważnego procesu, który nazywamy globalizacją. Proces ten polega mniej więcej na tym, że ze Stanów Zjednoczonych zostały eksportowane niektóre przemysły, takie jak tekstylia, motoryzacja czy A G D. Natomiast na terytorium Meksyku powstawały firmy, które produkowały samochody, tekstylia i A G D, a następnie eksportowały je do Stanów Zjednoczonych. Pytanie jednak, dlaczego tak się działo? Otóż w Stanach Zjednoczonych koszty pracy są zdecydowanie wyższe niż przeciętne koszty pracy w Meksyku, w związku z czym, jeżeli ktoś chciał zarobić więcej na produkcji pralek, samochodów czy koszulek, po prostu eksportował swoją produkcję do takiego kraju jak Meksyk, Indie czy Chiny. A dzięki temu między innymi Meksyk stał się hubem produkcyjnym dla Stanów Zjednoczonych. Ale co najciekawsze, Meksyk wcale nie musiał stać się tanią fabryką produktów, które będą wysyłane do U S A. Mógł stać się Dubajem. I to dokładnie z tego samego powodu. To znaczy ze względu na ropę. Tak się bowiem okazało, że w latach siedemdziesiątych na terenie Zatoki Meksykańskiej lub jak wolą Amerykanie Zatoki Amerykańskiej zostały odkryte bardzo duże zasoby ropy naftowej. Dzięki temu w Meksyku zaczęto produkować ropę naftową w tak dużych ilościach, że konsumpcja krajowa była niższa niż produkcja tego paliwa na terenie Meksyku, dzięki czemu Meksyk stał się eksporterem ropy naftowej. Dodatkowo panująca na świecie sytuacja gospodarcza pomogła bardzo mocno Meksykowi, ponieważ ze względu na kryzys naftowy w siedemdziesiątym trzecim roku ceny ropy naftowej wywindowały w górę. Dzięki temu można było zacząć bardzo mocno inwestować w Meksyku w infrastrukturę, zwłaszcza w taką infrastrukturę, która pomaga w wydobyciu ropy naftowej, czyli platformy wiertnicze, rafinerie i rurociągi. A wszystko za pieniądze z pożyczek, które były podporządkowane przyszłym zyskom ze sprzedaży ropy naftowej. W efekcie czego Meksyk bardzo mocno zaczął zadłużać się zagranicznie, a ich najważniejsza firma, która zajmowała się wydobywaniem ropy, czyli odpowiednik naszego Orlenu, firma Pemex, bardzo podobna zresztą pod kątem logo, ponieważ obydwie firmy mają w swoim logo orła, zaczęła zajmować się między innymi rozszerzaniem profilu działalności. W profilu działalności Pemexu pojawiły się między innymi takie pomysły, żeby skupować wszystkie przedsiębiorstwa meksykańskie, jakie tylko podejdą im pod rękę, ze względu na to, że Pemex miał tak dużo gotówki z ropy naftowej, że nie wiedział, co ma z nią robić. I wszystko byłoby ok, gdyby nie jeden zasadniczy szczegół. Maj tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Wówczas to na giełdach międzynarodowych zanotowano najwyższą w historii cenę ropy naftowej. I można by powiedzieć, że jest to błogosławieństwo dla Meksyku. Z tym, że ta cena, która została osiągnięta w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, była najwyższą w historii, co oznacza, że w następnych latach cena zaczęła spadać. A wszystkie pożyczki, które Meksyk zaciągnął, były w jakiś sposób powiązane z ceną ropy naftowej, którą miał wydobyć w przyszłości. I tak jak Meksyk mógł sprzedawać ropę naftową po sto pięćdziesiąt sześć dolarów za baryłkę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, tak sześć lat później sprzedawał tą samą baryłkę ropy naftowej po trzydzieści dolarów za sztukę. A w ciągu następnych piętnastu lat cena spadła jeszcze do dwudziestu jeden dolarów i dziewięćdziesięciu centów za baryłkę, co było historycznym minimum końcem lat dziewięćdziesiątych. A zaciągnięte pożyczki zagraniczne w jakiś sposób trzeba było spłacać. W związku z czym pomiędzy tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym a końcem lat dziewięćdziesiątych w Meksyku panował totalny kryzys, który sami Meksykanie nazywają straconą dekadą. Wówczas doszło do końca marzeń o światowej potędze gospodarczej i czempionie meksykańskim w postaci Pemexu, który musiał pozbywać się poszczególnych przedsiębiorstw, które nabywał za dolary z ropy we wcześniejszych latach. Opisując tą sytuację w liczbach, można powiedzieć, że jakieś osiemdziesiąt procent przedsiębiorstw meksykańskich, które były w rękach państwowych, zostały sprzedane prywatnym właścicielom. Mimo to nie doprowadziło to do spłacenia wszystkich długów, ale przynajmniej sytuacja gospodarcza nieco się ustabilizowała. Z tym, że ktoś musiał ponieść koszty tego całego procesu reformowania kraju, a mianowicie społeczeństwo. Wówczas okazało się, że Meksyk podzielił się w zasadzie na dwa przeciwstawne obozy. Po pierwsze, osoby, które skorzystały na prywatyzacji i osoby, które na niej straciły. Można to też pokazać na konkretnych przypadkach. Na przykład rodzina Carlosa Slima, który doprowadził do tego, że przejmując przedsiębiorstwo państwowe związane z telekomunikacją w Meksyku, stał się nagle najbogatszym człowiekiem na świecie w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące trzynastego. Z drugiej zaś strony mamy do czynienia ze skrajną biedą panującą w Meksyku, która w dziewięćdziesiątym ósmym roku osiągnęła swój szczyt, gdzie dwadzieścia procent społeczeństwa żyło w skrajnej biedzie. Na szczęście dla Meksykanów problemy związane z ropą naftową rozwiązała NAFTA, czyli porozumienie pomiędzy Stanami Zjednoczonymi, Kanadą oraz Meksykiem o tym, że można handlować pomiędzy tymi krajami bez kwestii ceł. Dzięki temu do Meksyku trafiło aż osiemset pięćdziesiąt tysięcy nowych miejsc pracy, związanych z przenoszeniem produkcji ze Stanów Zjednoczonych do Meksyku oraz dziesięć milionów emigrantów, którzy mieszkają na stałe w Stanach Zjednoczonych, a mają pochodzenie meksykańskie, mogli zacząć przesyłać produkty oraz pieniądze do Meksyku bez kwestii związanych z cłami. A środki przekazywane przez meksykańskie rodziny do macierzystego kraju są naprawdę dużym zastrzykiem dla gospodarki tego kraju, ponieważ aż cztery procent P K B tego kraju utrzymuje się tylko i wyłącznie z tego, że rodziny mieszkające w Stanach Zjednoczonych przesyłają pieniądze. A jest ich sporo, bo to aż sześćdziesiąt miliardów dolarów w ciągu roku. W efekcie czego aż pięć milionów meksykańskich rodzin żyje z pomocy swoich rodzin mieszkających w Stanach Zjednoczonych. I jest to jeden z filarów meksykańskiej gospodarki. A takie nasilenie przepływów kapitałowych pomiędzy Meksykiem i innymi krajami spowodowało, że od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku gospodarka tego kraju zwiększyła się aż trzynastokrotnie. Szkoda tylko, że kosztem prostych Meksykanów. Najlepiej widać to w porównaniu z Polską, która od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku zwiększyła swoją gospodarkę aż dwunastokrotnie, czyli mniej więcej tyle samo co Meksyk.
Z tym, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku przeciętny Meksykanin wypracowywał dla gospodarki Meksyku jakieś osiem i pół tysiąca dolarów, natomiast Polak sześć tysięcy sto. Po trzydziestu latach od tamtych wydarzeń Polak natomiast zarabia dla gospodarki polskiej czterdzieści sześć i pół tysiąca złotych, a Meksykanin jedynie dwadzieścia cztery tysiące siedemset. Przy tym Polacy pracują od Meksykanów znacznie mniej intensywnie, ponieważ średnia ilość godzin pracy w Polsce przypadająca na jednego Kowalskiego to tysiąc osiemset trzy godziny. Natomiast Meksykanin pracuje o czterysta godzin więcej. Mimo to Polak zarabia zdecydowanie więcej, bo średnia zarobków w Polsce to jakieś dwa tysiące dwieście dolarów miesięcznie. Natomiast średnia wysokość zarobków w Meksyku to tysiąc trzysta dwadzieścia dolarów miesięcznie. To pokazuje po pierwsze, że Meksykanie przeciętnie wypracowują mniej, bo pracują w słabiej płatnych zawodach niż przeciętni Polacy, natomiast podział zysków w Polsce jest bardziej sprawiedliwy niż ten, który jest stosowany w Meksyku. A taki stan rzeczy to z jednej strony błogosławieństwo, z drugiej strony niestety klątwa tego kraju. Bo tak, w Meksyku opłaca produkować się samochody, które są produktami wysoko przetworzonymi, a za którymi tak tęsknią Polacy, żeby można było w końcu mieć na terenie Polski jakąś sensowną fabrykę samochodów. Ale z drugiej strony okazuje się, że w tych fabrykach samochodów niestety zarabia się grosze. I tak, dzięki temu w Meksyku produkuje się trzy i pół miliona samochodów, czyli mniej więcej tyle samo co w Niemczech, ale ze względu na niskie dochody kraj zaczyna się staczać. Chodzi tu przede wszystkim o przestępczość, a panuje tu bardzo prosty mechanizm. Jeżeli łatwiej jest coś ukraść lub przemycić i można na tym zarobić kwotę, która pozwoli na wiele lat spokojnego życia, to obywatele takiego kraju łatwiej decydują się na ryzyko i angażują się w działalność przestępczą. A efektem jest tu plaga przestępstw, która jest zdecydowanie najbardziej widoczna na pograniczu meksykańsko-amerykańskim. Świetnym przykładem jest tu Tijuana na brzegu Pacyfiku, który graniczy ze Stanami Zjednoczonymi i w którym w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku odnotowano aż tysiąc osiemset czterdzieści cztery zabójstwa. Gdzie w tym samym czasie w San Diego, po drugiej stronie granicy, gdzie żyje też sporo Meksykanów, odnotowano jedynie pięćdziesiąt sześć zabójstw. A w takim przypadku ciężko mówić o rozwoju społecznym takiego kraju. Zwłaszcza dotyczy to kwestii na przykład szkolnictwa czy infrastruktury, która i tak i tak ma ciężko ze względu na to, że na północy kraju mamy góry i pustynię, a na południu dżunglę, w której ciężko generalnie się buduje. A dodatkowo przecież Meksyk ma takie problemy jak chociażby trzęsienia ziemi, huragany, susze czy brak bieżącej wody, która jest w Meksyku zastępowana Coca-Colą zużywaną w kosmicznych ilościach. Mimo to biznes jest biznes i tania siła robocza oraz istnienie dużego kontrahenta w postaci Stanów Zjednoczonych na północy sprawia, że przy walce U S A z Chinami, które są ich największym przeciwnikiem, ktoś musi Stanom pomóc. I będzie to Meksyk, tyle że zrobi to nie z przyjaźni, ale z rozsądku ekonomicznego. Bo na zbliżającej się wojnie chińsko-amerykańskiej zyska Meksyk i to miliardy, które być może w przyszłości pozwolą przeskoczyć im Stany Zjednoczone pod kątem P K B. A ty co sądzisz o gospodarce Meksyku i zbliżającym się przetasowaniu geopolitycznym na świecie, w którym Meksyk być może wypłynie na szerokie wody? Ja jestem Marcin i dziękuję, że oglądałeś ten odcinek Stać Mnie, a jeżeli jesteś naszym stałym widzem i jeszcze nie zasubskrybowałeś naszego kanału, to sytuacja jest bardzo prosta. Wystarczy, że klikniesz ten oto dzwoneczek, który pozwoli ci nie ominąć naszych kolejnych produkcji, zwłaszcza tych dotyczących ekonomii i finansów.